Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na króciutki odcinek o sianiu fasoli. Czas siać fasolę, fasolę szparagową, karłową, taką będę siał ja. Mam tutaj kilka kolorów, kilka odmian i takie, zobaczcie, no nie będę Wam tego omawiał, ale chodzi o to, że to jest fasola szparagowa albo fasola zwykła, ale jak chodzi o to, o wysokość, że ona jest karłowa. I na przykład mam tutaj fasolę zwykłą karłową, następna również zwykła karłowa, a tutaj mam fasolki szparagowe. Więc skupię się bardziej na tych fasolkach szparagowych, dlatego że te u mnie są zjadane bardziej, ale również posieję te fasole. Tutaj mam przygotowaną taką grządkę. W tym roku wyścieliłem tą grządkę agrotkaniną, zrobiłem sobie otwory, możecie zobaczyć na jakimś wcześniejszym filmiku, jak łatwo takie otwory zrobić. I będę teraz siał tą fasolę na głębokość około dwa do trzech centymetrów. Wszystko piszę na zawsze na opakowaniach, czyli odległości pomiędzy jednym a drugim sianiem, czyli tym otworkiem, mniej więcej w rzędzie około pięć do dziesięciu centymetrów. Ja też tutaj mam takie przestrzenie nawet piętnaście centymetrów, tam mam nawet dwadzieścia pięć trzydzieści, tutaj jest ponad pół metra, tutaj jakieś dwadzieścia centymetrów, więc myślę, że nie będą sobie przeszkadzały i będą rosły dobrze, ale to zobaczycie w, w trakcie sezonu. Siew bardzo prosty, mamy otworek na głębokość około dwóch centymetrów, przysypujemy ziemią i gotowe. I tak możemy robić. Oczywiście możecie stosować do tego pikownik. Ja teraz na potrzeby filmika, filmiku używam palca, ale i to wystarczy. Pamiętajcie o tym, że ta fasola, żeby mogła wschodzić, musi mieć wilgotno, bo to jest twarde nasiono, duże, więc musicie pamiętać o podlewaniu. I tak aż do końca. Dzisiaj, tak jak powiedziałem, króciutki filmik siania fasoli, bardzo proste. Tutaj tylko rzut oka, żebyście zobaczyli, jaką fasolę uprawiam. Kilka dni po posianiu fasolki szparagowej już widać pierwsze efekty. Te fasolki, które były płyciej wysiane, zaczęły już wschodzić. Te, które gdzieś tam głębiej, to wzejdą za parę dni. No i to wszystko. Dzięki za uwagę i do usłyszenia, do widzenia.